Cześć! Witajcie moi kochani, chciałam Wam pokazać demonstrację nietypowego produktu. Jest to baza peel off, czyli taka zdejmowana na paznokcie z firmy Miss Sporty. Kupiłam ją w Rossmannie już jakiś czas temu. Ona kosztuje około 8-9 zł. Innowacyjna baza, która ułatwia zdejmowanie lakieru, zwłaszcza z brokatem lub też piaskowego, bez konieczności stosowania zmywacza do paznokci. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda, jak wygląda taki proces nakładania tego lakieru, jak wygląda ściąganie tego lakieru i czy faktycznie jest taki dobry, to mogłabym polemizować, ponieważ moim zdaniem usunięcie go jednak wymaga tego zmywacza na sam koniec. Ale jeżeli idziemy gdzieś na imprezę, jakieś wyjście, to myślę, że warto skorzystać z takiej bazy, bo ona się utrzyma idealnie przez całą noc w stanie nienaruszonym. Troszeczkę, jeżeli będziemy nosić ją dłużej, to wiadomo, zaczną się odpryski, już nie będzie to estetycznie wyglądać. Ale tak jak wspomniałam, na imprezy jakieś okolicznościowe, kiedy chcemy nałożyć brokat, lakier piaskowy, a wiadomo, że to bardzo, bardzo ciężko schodzi, jeżeli będzie zmywać zmywaczem, to zawsze zostają resztki i ciężko to się bardzo usuwa. A tutaj wystarczy zeskrobać, to nie schodzi w całym płatku, jak producent mówi. Zapraszam Was do oglądania mojego testu.
How did this mess get so unavoidable? I'm trying to do my thing, but you got me in trouble. My head and my heart thought that I was uncontrollable. I can't do nothing while I'm stuck in this bubble. I mean it when I say you got me in trouble. I know you got the best of me. When you take it over. I know that we're meant to be. When you take it over.
Feel the beat, feel the beat, feel the beat, I make you lose control. Feel the beat, feel the beat, feel the beat, I make you lose control. Feel the beat, feel the beat, feel the beat, I make you lose control. Feel the beat, feel the beat, feel the beat, I make you lose control. Don't let the beat stop, I wanna see your head rocking. Beats clocking, the b-boys are body popping. The bass drop, show it sounds like a tremor. Everybody's in the club getting the vibe together. Hands in the sky, yo, we move to the floor, leave your stress and unhappiness at the door, keep it funky. With a 4-4 beat.
Jeżeli się Wam filmik spodobał, koniecznie dajcie kciuk w górę, subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Zapraszam Was do mnie na Instagrama, Facebooka, Snapchata, Twittera, wszędzie gdzie tylko można, nawet mam bloga na Blogspocie. I cóż mogę dodać więcej, żegnam Was cieplutko, trzymajcie się. Buziaczki, pa pa!
'Cause you're a superstar. You got the face that they've been looking for. You're a superstar.